Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z Pokemon Platinum Extreame Randomizer Nuzlocke. Troszeczkę się pozmieniało, bo stwierdziłem, że troszeczkę zmienimy team. Wy jeszcze tego nie widzicie i od tego momentu to zobaczycie. A mianowicie, nasz skład to jest Hubert, czyli Armaldo Psychic Ground z takimi statystykami, z takimi atakami. No, tam dalej nas nie interesuje, bo się kontentami nie zajmujemy. Co dalej? Dalej jest Piki, oczywiście nasz Vigoroth, nie wiem na którym ewoluuje, ale pewnie około czterdziestki, ale stalowy Vigoroth, stalowa morda, szta-, sztalowe mięśnie, sztalowa siła, sztalowy naturka, Brave, z Inner Focusem, w ogóle jaką ty masz abilitkę? Battle Armor, spoko. Iron, Inner Focus, Psychic Crush Claw Force Palm Crunch. No dalej nas nie interesuje. Dalej. Bruce, czyli Grass Normal Hitmonlee. Z naturką Quiet, z... A, czyli Pokemony nie mogą używać trzymanych itemów. To jest fajna naturka. Spoko, spoko. Co ja chciałem? Takie ataki. Ale tą gilotynę chyba zmienimy. Dalej jest Rudder, czyli Glalie. Rock z naturką Relax. A, czyli każdy kontakt zadaje przeciwnikowi również obrażenia, więc fajnie. Lava Plume Horn Attack Special Round Poison Fang. Dalej Stemi, czyli nasz Staravia, Smocza Staravia z naturką Lax, Soundstreamem, Spark, Rock Slide, Headbutt, Metal Claw. I ostatni, ale nie najgorszy Pokémon, czyli Lolek V dwa, Ursaring, świeżo po ewolucji. Szanowni Państwo, Psychic Fire, spójrzcie na ten chory atak. Horn Attack, Special Round, Psychic, Octazuka. Hmm. Wiecie co? Przejrzyjmy teraz nasze T M. Co my mamy? Wake Up Slap. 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 Zacznijmy od tego, co jest nam potrzebne, czyli H M. Kogo by tu nauczyć tego? Myślę, że Co my tu mamy? Tak, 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 tak. Hmm. Ja tej Oktazuki praktycznie nie używam. Rock Smash. Komu by dać Rock Smasha? Może Bruce'owi, żeby pasowało. Smoczy Rock Smash. No to nawet w sumie do, do Xtemiego by pasował jako stab. Hmm. Ale zamiast tej gilotyny, bo to, to, to się nie sprawdzi. High Jump Mist. Matsport, Twist, Bison, no, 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 no ta, to takie sobie ataki, ale dobra. Co my teraz jesteśmy zobligowani zrobić? Czy my jesteśmy zobligowani wejść tutaj, coś ogarnąć, czy nie? Bo ja nigdy nie pamiętam. Czy mogę gdzieś tu coś zrobić? Czy mogę tu wejść jakoś? Coś? A, tutaj się jakoś od boku, pamiętam, wchodziło. Czy tędy? Nie. Hmm. Możecie mi napisać w komentarzu, jeśli pamiętacie. W ogóle jak dzisiaj to oglądacie, to zapraszam na live'ika z Pokémon Rising. Dark Rising, przepraszam. O osiemnastej. Zapraszam, zapraszam. Przepraszam też, że tak późno odcinek wpadł, ale nie miałem po prostu kiedy go nagrać. Nagrywam go w sumie, od razu go zobaczycie, jak tylko się przerenderuje. Czyli w sumie dzisiaj nagrywam. Nie byłem chyba na tej drodze jeszcze. I spotykamy Plusla. Idź Pokeball. Pokeball, idź.
To dziś będzie na obiad.
To co wczoraj?
A na syrop?
Nie.
Dlaczego?
Bo jeszcze za wcześnie.
To to później.
Acid. Ło, jaki potężny Plusl. To może niech wyjdzie Radero. Lava Plum. Opla, pięknie, Pokeball. Plus i minus to jedyne Fire Ice. Hmm, jakby cię tu nazwać? Wiem. Hmm, będziesz Jerry. Okej, dobra. Wracamy się. Oczywiście możecie mi napisać, to ja Jerry'ego wypuszczę. Jeśli się okaże, że łapałem tam coś, ale wydaje mi się, iż nie łapałem, że jeszcze tam nie wchodziłem, tylko walczyłem z tym pierwszym trenerem, a potem się wróciłem. Tu jest kasyno. Czy w kasynie coś ciekawego? Nie. Pewnie pełno monet jest, ale mi się nie chce tego szukać.
Na razie możemy zobaczyć, jak się uda coin case'a ogarnąć, chyba że mam już. To zobaczymy, jakie poki można ogarnąć z kasyna w razie co. Dzień dobry pani. Ja w sprawie misia. Mhm. Coin case tutaj, ponoć. Nie, nie chcę sprawdzać hidden powerek. A ty, dziadek, co? Oj. Mhm. <clears throat> Metronom. A, czyli można tylko T M. To... Tak średnio bym powiedział. Plus i minus to jedyne, co widzę. Kelpsberry. Chodźmy tutaj. A, no, z tobą trzeba powalczyć. Co ty masz ciekawego? Rotom. Zwykły Rotom. To może zapkan. Fasad. O, fasad lepiej działa. Dziękuję. Milotic. To może niech Bruce wyjdzie na Milotica. Pokaż, co potrafisz. Thunderfang. Mm, Dick. Um, Rock Smash. Thunderfang. Dziękuję. Ale Bruce ma słabą obronę. Myk, myk, myk. Grubasku, nie odwracaj się. O, o, o. Super. Tam jest jakiś Volant Lake Front, czy jak to tam zwał. Nowe miejsce, więc nowy poka będzie to Nosepass. Yy, Nosepass, Nosepass, Acid. Confuse Ray. Ale spróbujmy go złapać. Mamy Great Balli, kilka kupiłem to. W sumie może się uda. Jest, mamy. Fire Nosepass, Fire Nosepass, Zniszczator zostanie Fire Nosepassem. O, jest Zniszczator, przepraszam, ale za długi nick. No, ale każdy będzie wiedział, że to R jest takie nime. Myk, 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 myk. A, tu będzie ta akcja z tymi chyba jeziorami czy coś. Mogę już wyjść? Dziękuję. O, jesteśmy w nowym miejscu.
Tutaj jest... Ja wiem, co to jest za restauracja, tam można walczyć. Ojoj. A ja chcę centrum Pokémon. Tutaj się przechodzi. Tu jest Ball, Smooth Rock. Tu mnie jakiś dzieciak atakuje. <clears throat> Pidgeot. Mm, może Piki. Trick Room. Force Palm. Mick. Bagoon. Crunch. Weavile. Crash Claw. O, jest wolniejszy od Weavile'a. Ciekawe. Dobra. Tu nic nie widzę ciekawego. Czy tu mogę jakoś coś ten... Tu nie. Trzeba pozwiedzać. Może coś dadzą ciekawego. O, T M dziewięćdziesiąt dwa, miło. Trzeba chodzić, trzeba zwiedzać, trzeba. Nie mam Rock Smasha, to boli. Ale mogę iść tu. A tutaj już byłem. Siema. Aha. Ej, ale gdzie ja mam surfa zdobyć? Bo ja nie mam surfa. Dracoplate, spoko. Akurat Dracoplate'a, ale nie w sumie. Mógłbym dać dwóm Pokemonom. Hmm. Powiem wam, że nie wiem, gdzie mam iść. Tam nie mogę. Mam jakąś mapę. Town map. Chciał, muszę się chyba tu dostać do Pastorii. Ale to musiałbym się tutaj wrócić, całą tą drogę przejść. Tu nie mogę. Ewentualnie Celestic Town? Ale nie, no to tutaj ewidentnie muszę tu skręcić. Hmm, nie mam surfa, to mnie boli. Dajcie mi dosłownie chwilę, zaraz wracam. Dobra, ludziska, już wszystko wiem. Mam nadzieję, że wszystko słychać, wszystko ładnie, pięknie dziabie. Yy, po pierwsze, musimy się wrócić tu. Potem iść tu.
A nie, nie ma tu Pokémon Centrum, ale trudno. Kurde, nie do ciebie chciałem. Więc tak, wracamy się najpierw. Nosepassik. Opla. Yy, to jest bol. Magma Riser, spoko. Skuntank. Yy, mogę już... O Jezu, musiał mnie zauważyć. Machamp. Hmm. Fasad. Acid? Też słabo. O, trucizna weszła, to nie, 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 nie bawimy się tak. Może Rader? Defense Curl. Lava Plume. Burn. Pięknie. Horn Attack. Jeszcze Burning, Horn Attack. Burning, Horn Attack. Burn. Dziękuję. <clears throat> Dobra, wracamy tutaj. Idziemy do centrum, bo trzeba. Moi drodzy widzowie. Bo Hubert jest zatruty. <laughs> Idziemy tu, tu. Cześć Don. A, miałem ci pomóc w ogóle chyba. Obojętne, z którym zawalczę. Więc tak, Wing Attack bym na Xatu użył. Dobrze, że się skupa- skupiałem na Gabajcie. Fasad na Lickilicky. Metapod. <laughs> Może Zap Cannon na Feraligatr, żeby go dobić. Dziękuję. Cascoon, Wing Attack. Pozbądźmy się Lickilicky. Może wymieńmy tutaj na Xtemiego Megahorn. <clears throat> Headbutt. Cascoon. Mik. <clears throat> Road dwieście dwanaście.
Mamy flya, szanowni drodzy widzowie. Potrzebujemy klucza, ale w tym momencie <clears throat> w tym momencie mamy H M dwa Fly. Na kim sobie polatam? W ogóle jakiego typu jest Fly? Robaczego. No to w sumie mamy robaka. To zamiast Thundershocka. Fly. Dobra. Co tu mamy? Yy, teraz tak. Ja potrzebuję tu yy, Town Map. W lewo i w górę. Tu nie, tu nie. W lewo i w górę. Czy tu? Nie zbieram tych boli. Hm. Yy, a tu są te psajdaki w ogóle. I te psajdaki nam blokują drogę. Hmm. Fasad. Jeden H P, Jezu. Uff. Cat. A, czyli duchowe nie działają. To może Horn Attack. Yy, to co? Mm. Bruce, Fly. A jak pójdę tutaj i pójdę cały czas... Najpierw się wyleczmy. Pójdźmy sobie tutaj. Yy. A nie, tu byliśmy. Yy.
Cały czas w prawo. W sumie mogę tutaj teraz przejść. Nie mam strengtha. Hmm, nie mam strengtha, nie? Nie. Dajcie mi chwilkę i zobaczę, gdzie jest strength, może go zdobędziemy. Dobra, ludziska, już mniej więcej wiem, gdzie się znajduje strength. Eee, mam nadzieję, że mi się tu nic nie włączyło. Nie. Dobra, to musimy wyjść stąd. Eee, fly. Tu. Eee, I tu w lewo jakoś musimy się dostać. Ale nie mam surfa znowuż. Kuzi. Hmm. Dobra, coś tam mówili o dwie, Road dwieście dwanaście. Gdzie jest Road dwieście dwanaście? Tu jest Road dwieście dwanaście w dół. Do Pastorii. Czyli najprawdopodobniej tam musimy się udać. Więc y, idziemy. Tu, tu, tu. Y, nie, nie tu. Musimy znaleźć zejście w dół. O, właśnie. Tutaj. E, nie mogę przejść, o co chodzi. Mm. Kurde, naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Tu nie przejdę, bo nie mam surfa. Surf jest tutaj. Hmm. Tu mi blokują te... Poczekajcie chwilkę jeszcze. Dobra, ludziska, z mojej strony na dzień dzisiejszy będzie to wszystko. Ja muszę sprawdzić, albo napiszcie mi w komentarzach, co jestem zobligowany dalej zrobić. A ja mam nadzieję, że się podobało. Cześć, czołem, na razie i hej!